Zobacz, Edek, jaki śmieszny TikTok nagrałem.
Eee... Sabrinka? Gwidon mi właśnie pokazał tragiczny TikTok, na którym okropnie tańczy. Co mam mu odpowiedzieć? Musisz mu sprzedać tak zwaną konstruktywną kanapkę. Konstruktywną kanapkę? A co to znaczy? Konstruktywna kanapka jest wtedy, kiedy zaczynasz oceniać od jakiejś pozytywnej rzeczy, potem przekazujesz swoje negatywne emocje i na końcu znów czymś pozytywnym. Okej. Gwidon, masz ładne buty. Twój TikTok jest okropny. Nie umiesz tańczyć, gubisz rytm. Masz niefotogeniczną twarz. Oglądając twój film miałem wrażenie, jakby ktoś napluł mi w twarz. Ten filmik jest tragiczny. Jakby go umieścić na skali od jeden do dziesięciu, to miałby minus pięćdziesiąt. Bardzo mnie irytuje twoja morda. Jest krzywa, paskudna, nie potrafisz tańczyć. Skończ tym gównem na TikToku, bo jesteś tragiczny, nienawidzę cię. Masz ładną bluzkę dzisiaj.
Dzięki, Edek, za konstruktywną krytykę.
Widziałeś? Musimy wymyślić jakiś nowy challenge. No ale co? Wszystko już było. Oj, nie wszystko. Poziom głupoty internetu jeszcze jest daleki od szczytu. No ale co? Było już jedzenie płatków śniadaniowych z gęby kolegi? Było barwienie oka rozpuszczalnikiem? Było lizanie sedesu? Było sklejanie górnej wargi do nosa klejem szybko schnącym? Musi być jeszcze coś na tyle durnego, że spodoba się widzom TikToka. Może jakiś totalny banał, nie wiem. Sikanie w gacie? Było. Było? Proszę cię. Jedno z pierwszych. I ludzie normalnie sikali w gacie? Normalnie szczali po nogach i to nagrywali. Poziom internetu naprawdę schodzi na psy. Kurczę. Przecież jesteśmy dostatecznymi idiotami, żeby jeszcze coś wymyślić. Myśl, co dla popularności zrobi nastoletni idiota. Wiem. Skoro już było sklejanie warg do nosa, to zróbmy challenge dla dziewczyn. Sklejanie warg? No już było sklejanie warg. Ale słuchaj do końca. Sklejanie warg sromowych. Sromowych? Może wtedy ci idioci się przestaną rozmnażać i cywilizacja wróci na właściwy poziom intelektu. No co ty? I stracimy wtedy potencjalnych widzów. E, masz rację.
To myślmy dalej. Siema.
Siema.
Słuchaj, ty jesteś taki obcykany w tych wszystkich trendach na TikToku, co nie?
No, trzymam rękę na pulsie.
No to słuchaj, bo ja chcę być sławny, a mój TikTok trochę wieje sandałem i nikt mnie nie ogląda, to czytałem, że trzeba nagrywać rzeczy, które trendują w danym okresie.
No, zgadza się.
No a co to może być?
A różnie. Czasem jest to użycie jakiegoś dźwięku, czasem zrobienie jakiegoś challenge'a, a czasem coś jeszcze innego.
I ty to ogarniasz?
No, ogarniam.
A pomógłbyś mi? Byś mi podsyłał wiadomość, jak tylko pojawi się coś nowego i bym to zrobił.
Jesteś pewny? Czasem te trendy są naprawdę bardzo niskich lotów.
Jak to?
No tak. Jak ktoś zrobi coś ekstremalnie głupiego i nazwie to challenge'em, to inni nie mogą się oprzeć pokusie, żeby też to zrobić. Wiesz, jak zrobisz coś durnego, to powiedzą, że jesteś idiotą. Ale jak im powiesz, że to challenge, to cię szanują za podjęcie wyzwania. Taka psychologia tłumu.
Mhm. No dobra, chcę spróbować. To będziesz mi podsyłał te wiadomości, jak będzie coś nowego się pokazywać?
No nie ma problemu. Tylko przygotuj się, bo trzeba dosyć szybko reagować.
Będę gotowy. O, już coś przysłał? O kurwa. Sabrinka, ja sobie chwilę pooglądam TikToka. Spoko. No dobra, to mi nie zawracaj głowy. Dobra. Co my tu mamy? Ale tu bzdury pokazują. Chwila. Co tu się wydarzyło? Dobra, robimy tak. Rozpędzasz się, uderzasz głową w ten głaz z taką siłą, żeby zaczął się staczać z tej góry. Kamień zjeżdża w tą rurę, na końcu której stoi Czarek ze ściągniętymi gaciami i wywalonymi na wierzch jajami. Głaz trafia go i miażdży mu jajca. On krzyczy z bólu, upada w tą wodną zjeżdżalnię i zaczyna się zsuwać w dół. Spada na ten materac, który stoi przy klifie, wpada na niego z jednej strony, a po drugiej siedzę ja i siła jego uderzenia wybija mnie w powietrze wprost w dół tego klifu. Ja muszę za to spaść tak, aby trafić w tą klatkę z krabami na dole. To co? Wiemy wszystko?
Tak.
Tak. No to zaczynamy. To będzie epickie.
Dobra, nagrywasz?
No nagrywam.
No to lecimy. Ała! Ała!
Co jest?
No wybiłem sobie zęba.
O kurde. Wszystko w porządku?
A jak myślisz? Wybiłem sobie zęba. Kuźwa z przodu. Jak wyglądam?
No... Słabo.
Chwila. Nagrałeś to?
No nagrałem.
O kurde, dobrze. Zatrzymaj to. Zrobimy z tego kolejny challenge.